Witam Was, zapraszam na rozkład dla wodnika na kwiecień. O miłości, o związkach. Jakie tutaj energie na te najbliższe miesiące dla Was? W imię najwyższego dobra dla wszystkich pamiętamy, rozkład ogólny nie jest dla wszystkich. Bierzemy tylko to, co rezonuje z nami. Niczego innego na siłę nie bierzemy. Co tutaj w tej miłości energetycznie? Poproszę o takie informacje. Bardzo uczuciowy, emocjonalny czas, tak jakby tutaj ważyły się losy pewnej sytuacji, która no być może trwa już, gdzieś tam się ciągnie i tutaj przychodzi czas takiego weryfikowania, podejmowania ważnej decyzji. Być może masz się opowiedzieć za czymś, bo ta druga strona, ona też tutaj chciałaby to wszystko, no nie wiem, wyjaśnić, chciałaby wiedzieć, jak się może z tobą skomunikować. Macie problem na linii komunikacji, tutaj jest bardzo trudna jakaś rozmowa, taka jakby coś się gdzieś zatrzymało, jakby trudno było to wydusić z siebie, powiedzieć, bo to są sprawy ważne, bo to są sprawy sercowe, a my się tak od siebie odsuwamy, jest taka odległość, tworzy się dystans, który jest niezdrowy, który nikomu nie służy. Wiele takich energii, takiej chwiejności, niepewności, co z tym wszystkim zrobić? Bo jest problem, jak tutaj, jak się opowiedzieć, za którą ze stron. Jeden człowiek jest niezdecydowany, taki trochę przerażony, może czuć się niegotowy, niedojrzały, nie jestem jeszcze no, w takim momencie życiowym, jakby to mógłbym taką się odwagą wykazać. No ale co, przychodzi moment, kiedy to zbliżacie się do momentu, Tej komunikacji, tego czegoś ważnego, kiedy to ma przyjść oczyszczenie. Ma przyjść to, co przyniesie nam obojgu ulgę, jasność, klarowność. Pojawia się energia, nie wiem, możliwego albo rozejmu, albo takiego rzeczywiście powiedzenia sobie czegoś tak po prostu, żeby tak zeszło to z człowieka, bo nam jest trudno. Cokolwiek będziecie robić, to radą jest dla Was to, aby się nie spieszyć, aby się zastanowić. Nie rzucaj słów na wiatr, nie mów czegoś jakoś bardzo szybko, za szybko. Nie mów bez zastanowienia, wyważ słowa, zastanów się. Lepiej to odsuń o 1 czy 2 dni w czasie, niż miałbyś powiedzieć coś, czego potem będziesz żałował. W ogóle tutaj jest tak dużo bardzo tej emocjonalności skrywanej, która jest taka, no, gdzieś tam duszona w człowieku i trzeba sytuację pewną rozwiązać. Ale wiecie co? Co by tutaj się nie działo, to jest takie mam odczucie, że nie ma tego złego, co by Wam na dobre nie wyszło, bo czas takiej zmiany jest potrzebny. Ty musisz zamknąć ten etap, który gdzieś tam Ci nie służy. No i tutaj będą się tak energie kumulowały i taka będzie tu praca energetyczna, że wszystko będzie się zbliżało do punktu przełomu, aby umożliwić Ci wyzwolenie się, takie wyswobodzenie i nowe otwarcie się na miłość, być może na nową relację, może na nową osobę. Macie taki duży zastrzyk nowości emocjonalnej, uczuciowej. Możesz rozpocząć nowy początek i to będzie tak, albo zupełnie zakańczasz coś, co było niedobre, niezdrowe, być może okupowane jakimiś energiami trzecimi i wtedy od razu przynosi Ci to ulgę i otwierają się te wrota na nowe życie i przychodzi ta nowa energia, tak jakby czekała, czekała, aż się uwolnisz. Albo też z daną osobą, z którą w tym momencie macie jakieś zatargi, coś jest takie niedomówione, problemy mamy z komunikacją, to tutaj pewne sprawy mogą się potoczyć bardzo szybko i my ze sobą tutaj wpuścimy energię takiego oczyszczenia i jakby nowych narodzin, no po prostu odrodzenie też może być danej relacji. Co by nie było, idzie nowe, idzie jakaś taka świeżoneczka. Trochę w tym wszystkim może być takiej jakiejś rywalizacji, niepewności, takiego trochę, no nie mogę tak za bardzo złapać balansu, nie wiem jak to zrobić, tak wiecie, no tak się to przechyla lewo, prawo, ale w końcu W końcu ten upragniony czas jakiejś wolności, jakiegoś spokoju, jasności, ale przede wszystkim wiedzy, komunikacji, świadomości. To przychodzi do Ciebie, bo to jest Ci bardzo potrzebne. Tutaj jest, dla tej grupy jest dosłownie koniec i początek. Koniec jest taki jakby nieuchronny, coś się domyka, po prostu pewien proces zostaje zakończony, bo nowe wita, nowe przychodzi. Nie bój się tego, nie bój się tych zmian, bo naprawdę będziesz przez to, że z czymś się uporasz, zamkniesz, zostawisz, odsuniesz się albo po prostu w sobie, bo też ta zmiana może być po prostu w tobie, co spowoduje zmiany w twoim życiu. Cokolwiek się będzie działo, zapuszcza dobre energie, dobre wibracje do twojego życia i ty stajesz się taki świeży, taki delikatny i otwarty właśnie na nowe uczucia, na nowe wyzwania, a przede wszystkim to masz taki wiatr z głowy, tak jakby w tej głowie ci tak przewiało, przedmuchało i zrobiło się jasno, lekko i teraz to uff, tak wreszcie mogę tutaj, bo jakiś porządek sobie zrobiłem. No niektórzy może będą robili takie porządki bardziej też formalne z kimś jakby załatwiali, bo też mogą być takie ostateczne takie dojścia do jakichś porozumień tutaj ze sobą. Też tak może być, że gdzieś do tej pory było trudno, nie umieliśmy, ale przychodzimy po rozum do głowy i teraz nam się to uda. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.